Dzień dobry, Marta z tej strony, Marta Omachel, witam się z Florydy. Dzisiaj e, temat, który na świeżo temat, e, pira-, piramida finansowa i czy, a, i czy sprzedawanie albo rekomendowanie produktów lub też biznesu, na przykład online, w branży networkmarketing to, mi-, to piramida. Ja wiele razy już tutaj na moim profilu mówiłam na ten temat, ale widzę, że temat się powtarza i jednak jeszcze niektóre osoby nie znają różnicy albo może mają taki swój pogląd, pewien pogląd właśnie na taki styl pracy. A więc po pierwsze chciałabym się przedstawić i powiedzieć Wam, że ja, ja pracuję w branży networkmarketing, czyli to jest właśnie taki styl M L M, inaczej, albo marketing sieciowy, albo marketing rekomendacji już dwanaście lat, trzynaście chyba. Lata po prostu uciekają, a pewnego dnia, wiele lat temu, zaproponowano mi produkty, które zaczęłam używać, założyłam sobie darmowe konto i produkty mi bardzo pomogły. I byłam klientem właśnie takiego typu biznesu przez dwa lata i dzięki właśnie tym produktom, że ktoś mi zarekomendował, pozbyłam się trądziku u mnie, a miałam taki dorosły, dojrzały taki trądzik już, jak i również moje dzieci wyszły z wielu przeziębień i wizyt u lekarza, ponieważ zaczęłam stosować produkty na odporność, które nam bardzo pomogły. Dzieci, tak jak mówię, naprawiły tą swoją odporność, a byłyśmy u pediatry, pamiętam, prawie trzy razy w miesiącu. Mój Marcel miał mieć, a mój Marcel miał mieć już tuby do uszu zakładane, bo cały czas łapał infekcje, cały czas to było po prostu nagminne. I dzięki temu, że ktoś mi zarekomendował produkty, a ja, ja zawsze lubiłam naturalne sposoby wzmacniania organizmu, tyle że nie znałam, <laughs> wiele, wiele rzeczy nie zna się, no nieco dobrego jest na rynku i, no i po prostu skorzystałam i nam pomogły. I teraz tak, używałam tych produktów przez dwa lata i byłam bardzo zadowolonym klientem. Próbowałam sobie coraz to nowe produkty, coraz to inne produkty właśnie sprawdzały się na nas i szczerze przez trzynaście lat już używam tych produktów cały czas. I dzisiaj ktoś mi mówi, że a, praca, którą ja się zajmuję, jest piramidą finansową i blokuje mnie na Facebooku. I blokuje mnie i gdzieś tam pisze na, na grupie, że, że to piramida finansowa. I dla mnie jest to śmieszne. Nie jest to po pierwsze dojrzałe zachowanie, a po drugie to tak jakbym ja mogła oskarżyć kogoś o sektę religijną, dajmy na to, albo o, o piramidę finansową w branży nauczycielskiej. No nie? Albo w każdej innej branży. Wydaje mi się, że będąc dorosłą osobą, dojrzałą osobą, powinniśmy wiedzieć, żeby, żeby nie robić drugiemu człowiekowi krzywdy i żeby, żeby mieć dobre intencje, a nie oskarżać kogoś. Zazwyczaj są to oskarżenia osób, które nie mają zielonego pojęcia albo mają złe pojęcie na ten temat i niekoniecznie prawdziwe. Zazwyczaj są to oskarżenia osób, które nie miały nigdy nic do czynienia z networkmarketing i po prostu mówią, co język im pozwala, co tam im wpadnie na język. I zazwyczaj to są bzdury. A mówię tak otwarcie o tym tutaj, ponieważ mam trzynaście lat doświadczenia w tym. I jestem naprawdę osobą, która y, wiele wie na temat branży networkmarketing i czy to jest piramida finansowa, czy nie. I co do tej piramidy. Ja nie mówię tutaj, żeby, żeby cię przekonać do takiego stylu pracy, bo, bo nie każdy może pracować online i nie każdy będzie się też nadawał, żeby być um, organistą w kościele. Albo nie każdy będzie e, nauczycielem albo prawnikiem, prawda? Nie każdy będzie e, mógł być osobą, która sprzedaje domy. Wiadomo, że każda z nas znajduje coś tam dla siebie i w czym czujemy się dobrze. Ale nie lubię, kiedy ktoś oskarża dany, dany zawód, dane, daną pracę a, bez powodu. A, I a, nie podoba mi się to, ponieważ ja na nikogo nie mówię, że ty pracujesz w, w piramidzie, w piramidzie jakiejś tam korporacyjnej. To nie mój biznes. Jak chcesz tam pracować, to pracuj. Jak jesteś szczęśliwa, to, to good for you. Więc a, tyle, że internet w dzisiejszych czasach zezwala na, na mówienie wszystkiego i o wszystkich publicznie, co nie jest fajne i nie jest fair. Ale wracając do, wracając do piramidy finansowej, to chcę wam powiedzieć, że zupełnie z mojego doświadczenia, ok? Może, skoro akurat taki temat był, był dzisiaj, no, tak na świeżo, to powiem wam, jak ja to widzę, patrząc na te wszystkie moje lata tutaj, które, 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 w który, gdzie w bra- pracuję w branży właśnie M L M.
Piramida finansowa, chyba są takie w ogóle na rynku y, cały czas. Z tego co wiem, to są, y, to są przedsiębiorstwa nielegalne, które y, nie mogą być na rynku, a, ale, ale chyba są na rynku, tak mi się wydaje, chociaż nie znam żadnej, żebym mogła wam wymienić. Ani też nie szukam, ani też za bardzo nie drążę tematu, bo po co. Ale z tego co ja rozumiem, jest to, jest to forma, gdzie jest ktoś na przykład zapisuje kogoś pod siebie, prawda? Czyli taka multi, taka, taki, taka podobna forma, jaką ja reprezentuję, czyli marketing sieciowy, czyli budujesz sobie sieć klientów, sieć partnerów biznesowych, ale czy, każdy, nie, czy nie każdy biznes na tym samym polega? Czy jeżeli masz sklep spożywczy, czy też nie budujesz sobie sieci klientów? A może partnerów biznesowych? A może kilka lokacji? Przecież to jest to samo. No ale wracając do tematu, zazwyczaj w, w piramidzie finansowej, jeżeli takie istnieją, a jest pie-, nie ma produktu, jest pieniądz w obrocie. Na przykład jedna osoba wpłaca daną tam sumę, dajmy na to pięć tysięcy dolarów i jest obrót tymi pieniędzmi, nie ma produktu. I to jest, z tego co wiem, nielegalne. I to jest pierwsza różnica, dlaczego networkmarketing nie jest piramidą finansową, ponieważ mamy produkt. Po prostu mamy produkt. My mamy produkt tak jak wszystkie inne biznesy, tylko mamy inną formę dystrybucji. Nie mamy tych produktów w sklepach na półce. Nie mamy billboardów, które reklamują nasze produkty, tylko my ludzie, normalni, zwykli ludzie, którzy popróbowali produkt i polubili produkt, rekomendują ten produkt dalej. Po prostu droga pantoflowa. Tak jak mówię Wam, nie, że musisz zakładać sklep, no nie, żeby mieć obrót, tylko po prostu droga dystrybucji jest inna przez ludzi. A gdzie często jest to mylone z, właśnie z piramidą finansową, a gdzie jest to bzdura. Następnie a, piramida finansowa kojarzy nam się, że o, góra zarabia, a dół pracuje na ciebie. Błędne. Kolejna, kolejna rzecz, błędna. Dlatego mówię tutaj, bo chciałabym tak przekazać takie naprawdę poprawne informacje na temat piramidy finansowej, albo może inaczej, na temat network marketingu i żeby nie mylić z piramidą finansową, ponieważ w network marketing A każdy ma takie same szanse dojść do góry. Każda jedna osoba, która zaczyna i każda jedna osoba zaczyna od zera. Każda jedna osoba. Czy ta osoba, która jest pięć lat w biznesie, zaczynała od zera, czy osoba, która zaczyna biznes dzisiaj, też zaczyna od zera. Każdy ma równe szanse. To jest, to jest numer jeden. W network marketingu również, czyli w biznesie właśnie takim M L M, a co jest również ważne, to to, że dół może wyprzedzić górę. I tu jest znowu obalenie tej piramidy finansowej, że tylko góra zarabia. To jest nieprawda. To są, to są takie stare, y, stare jeszcze przedpotopowe y, gadania ludzi, którzy nie mają zielonego pojęcia. Gdzieś tam usłyszeli jednym uchem y, i, y, i mówią dalej i przekazują takie bzdury dalej. Nie ma tak. Dół w network marketingu może zarabiać dużo więcej niż góra. I ja jestem tego sama przykładem. Nie trzeba daleko szukać. Ja jestem tego przykładem. Ja, y, ja wybudowałam, y, ja, ja weszłam, można powiedzieć, pod górę, czyli byłam w, w piramidzie, w trójkącie i weszłam do biznesu i moją e, chęcią pracy i przedsiębiorczością i tym, że zobaczyłam w tym nadzieję nie tylko dla mnie, ale dla wielu Polek mieszkających na emigracji i też Polek mieszkających w Polsce, a zaczęłam po prostu budować ten biznes, dzielić się produktami, dzielić się szansą dodatkowego dochodu, bo, bo zobaczyłam, że jest tutaj taka możliwość i ja ten dół, ten dół, mówię wam o tym dole, jestem wyżej niż ta góra. Także znowu tutaj, jeżeli ktoś mówi piramida finansowa, że góra zarabia, a dół pracuje, naprawdę, ktoś nie jest doinformowany. Ktoś nie jest doinformowany i mówi po prostu głupoty na social media. Więc to są dwa, tak, dwie takie najważniejsze rzeczy, kiedy mówimy o tym, że network marketing nie jest piramidą, piramidą finansową. A co do tego, jeszcze co do tych piramid, bo dawniej no, dużo ludzi tak, nie było internetu i dużo ludzi tak pukało od drzwi do drzwi, no nie, i to nam się bardzo często kojarzy właśnie z takimi piramidami. A to chcę wam powiedzieć, że piramida finansowa, a piramida finansowa mm, to nie jest M L M, to nie jest network marketing. A sam fakt właśnie, jeszcze raz powtarzając, że nie ma, że my mamy produkt w networku, jest to po prostu inny inny, inny sposób dystrybucji, jak i również, że dół może dużo więcej zarabiać niż góra i może go przegonić. Sam, samo to pokazuje, że to nie jest piramida finansowa. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć o właśnie o tej, o tej strukturalnej takiej, takim tym trójkącie, o samym tym. Bardzo łatwo jest oskarżyć networkmarketing o piramidę finansową, ale nikt nie patrzy na to, że tak naprawdę cały świat jest w strukturze takiej piramidy i trójkąta. Zobacz na szkołę. Jest dyrektor, wice, może wicedyrektor, są nauczyciele, są dzieci i są rodzice. Piramida jak nic. Zobacz na sklepy, duże sklepy, na przykład Home Depot albo inne, inne sklepy, a duże markety jakieś takie. Zobacz, zobacz czy nie, nie ma struktury piramidalnej w takich, w takich sklepach. Jest. Jest właściciel, później są dyrektorzy, później są superwizorzy, później są pracownicy, a później są ludzie, czyli klienci. Czy to nie jest strukturą trójkąta? Jest. Zobacz na Kościół. Jest papież, biskupi, arcybiskupi, później są księża i są wierni. Też kształt, kształt trójkąta. To samo jest w network marketingu. Jest właściciel, są, y, są osoby, które prowadzą ten biznes, prawda, czyli zarząd. Są osoby, y, które, y, które y, dołączają do biznesu lub też klienci. Tyle, że i tutaj, i tutaj są y, poziomy. Tyle, że każda jedna osoba, która zaczyna na dole, potrafi wyjść na samą górę i ma do tego możliwość. I jest miejsce, u góry jest miejsce dla wszystkich w network marketingu, w takim, w takim stylu, jakim ja pracuję. Co się ogromnie różni od sposobu, w którym y, y, jest tradycyjny biznes piramidowy, dajmy znać, no nie? Gdzie dajmy na to mamy sklep duży, market jakiś, no i sorry, ale na, wyż, na wyższe stanowisko ma, jest może pięć, pięć miejsc i nie ma więcej. Nie, że wszyscy klienci i wszyscy pracownicy, którzy są e, zatrudnieni, dajmy na to Home Depot, mogą wyjść na pozycję menadżera i być albo superwizorami w sklepie. No nie ma tak. Dlatego tu jest bardzo często pokazywane, że właśnie to jest przepychanie i dochodzenie, korporacja, jeden przez drugiego, bo nie ma miejsc, żeby, żeby się realizować, żeby się, żeby się ym, rozwijać, bo jest parę miejsc, które, które są zajęte zazwyczaj i, e, i rzadko kto tam może dojść.
A w network marketingu każdy może dojść. Czy klient, czy osoba, która rozpoczyna biznes. Każdy może dojść do szczytu. A wiecie dlaczego? Bo tam jest miejsce dla każdego. Nie ma tak, że jest pięć wolnych miejsc. I my wtedy się bijemy. Pewnie byśmy się też by bili, nie? Jakby było pięć wolnych miejsc. I to jest fajne w network marketingu, że każdy może tam dojść. I jest to żadna piramida finansowa, jak ludzie to nazywają. I chciałabym to dzisiaj powiedzieć tutaj głośno i oficjalnie, żebyście to zrozumieli po prostu. Ja nie mam tutaj zamiaru was przekonywać do tego, ani namawiać do tego, ale ja każdemu chcę zaproponować taki styl pracy, ponieważ mi on zmienił totalnie życie i nie tylko mi. Ym, zaproponowałam produkty tysiącom ludzi. I, i większość z nich jest, y, są, są to zadowoleni klienci, którzy mają poprawę na zdrowiu, którzy mają poprawę w, w jakości stylu życia, którzy mają więcej energii, którzy mają lepszą skórę, tak jak na przykład ja, gdzie dzieci przestały chorować nagminnie, bo mają lepszą odporność dzięki produktom. Dlaczego nie dzielić się czymś, co jest dobre? Dlaczego, yy, dlaczego nie mówić o tym tylko dlatego, bo to jest M L M? I so what? Przecież mówimy o wszystkim. My mówimy o dobrym doktorze, my mówimy o dobrym filmie, o dobrym kinie, o dobrej książce, o dobrych produktach, które są w sklepie. To dlaczego nie mówić o dobrych produktach, które ma M L M? Po prostu to jest inny sposób dystrybucji, nic innego. I osoby, które są tac-, takie przeciwne temu, to trochę ich nie rozumiem. Pamiętajcie o tym, że kiedy wspieracie M L M, wspieracie zwykłą dziewczynę, normalną dziewczynę, która chce czegoś więcej od życia. A kiedy wspieracie, y, wspieracie produkty gdzieś tam z jakiegoś tam sklepu, dajmy na to, porównując tylko, wspieracie nawet nie wiecie kogo. Nawet nie wiecie kogo. I często my, Polacy, wolimy wspierać nie wiadomo kogo, zamiast wspierać siebie nawzajem. A gdybyśmy tak wspólnie zmienili zdanie i wspierali siebie nawzajem. I wspierali te małe biznesy, żeby mogły urosnąć i wybudować coś niesamowitego. Zamiast hejtu, zamiast ym, oskarżania publicznego, że to piramida finansowa, co jeżeli byśmy się wsparli i pomogli takiej dziewczynie, która rekomenduje produkt, który naprawdę lubi i używa na co dzień i z serca go rekomenduje? Co jeżeli ta dziewczyna by mogła sobie dorobić ekstra pięćset dolarów na miesiąc albo tysiąc, żeby wysłać swoje dzieci na przykład na jazdę konną?
Czy nie lepiej tak wspomóc, niż, yy, niż wspomagać tylko duże przedsiębiorstwa i kupować od Costco, od Target, od Rossmann czy od innych takich e, e, miejsc i sklepów? Dlaczego nie wesprzeć siebie nawzajem? Wiecie, ile więcej byśmy zyskali, gdybyśmy zaczęli siebie wspierać nawzajem z biznesami? Ile więcej dobrego byśmy sobie zrobili? Każdy by więcej zarabiał. To jest gwarantowane. To jest gwarantowane, gdybyśmy my potrafili siebie, siebie wspierać, a nie zazdrościć sobie, bo ta już tyle zarabia. Jeżeli widzisz, że ktoś zarabia, to dobrze, ciesz się jego szczęściem, bo to znaczy, że jeżeli osoba zarabia w network marketingu, dajmy na to, bo dzisiaj o tym mowa cały czas, to znaczy, że tobie to pokazuje, że ty też możesz zarabiać. Bo wiesz już dzisiaj, że to nie jest piramida finansowa i wiesz już o tym, że ty, będąc klientem albo osobą w biznesie, możesz dużo być wyżej niż ta osoba. Możesz ją przeskoczyć. Możesz zarabiać czterdzieści razy więcej. Jeżeli tylko włożysz w to pracę i chęci. Więc nie rozumiem, nie rozumiem tego, jak ludzie oskarżają branżę, w której ja pracuję. I jest to nieprawda. Nie, nieprawda. I niefajne jest to, że w dzisiejszym czasie można wszystko wyrzucić z tym językiem takim, na tym internecie po prostu i oskarżyć kogoś i powiedzieć brzydkie słowa, już nie mówiąc nawet na, na branżę M L M, ale ogólnie na, na drugiego człowieka bezpodstawnie. Jest to, jest to niefajne. I, I po prostu nie wyobrażam sobie, gdybym ja miała takim czymś po prostu oddać komuś, bo też bym mogła, ale nie wyobrażam sobie ro- zrobić czegoś takiego drugiemu człowiekowi. Za daną, za daną pracą, za danym M L M-em stoi człowiek, zazwyczaj kobieta, która potrzebuje wsparcia finansowego, która ma prawo budować swój własny biznes w network marketingu, która jak najbardziej może się tu zrealizować. I pytanie, czy będziesz jej hejtować i zazdrościć, bo ona coś robi, a ty nie robisz? Czy możesz ją wesprzeć, a może dołączysz do niej, żebyście razem wybudowały swoją przyszłość. Jest to rewelacyjny sposób, model biznesowy, rewelacyjny, bo ja nic nie miałam i naprawdę mogłam wybudować poprzez moją ciężką pracę systematyczną, mogłam wybudować sobie tutaj niesamowity styl życia. Czyli jest to sposób na to, jeżeli ktoś ma chęci do tego, że możesz naprawdę zmienić swój, swój, swoje życie. I ja jestem tego przykładem. I nie tylko ja, tylko wiele osób, z którymi współpracuję.
Także ym, nie, networkmarketing nie jest piramidą finansową. Raz na zawsze. Jest świetnym sposobem, innym stylem marketingu, gdzie produkt i wiedza na temat produktu i biznesu jest przenoszona, jest przenoszona um, od osoby do osoby. Pamiętajcie o tym. Jest to świetny sposób na biznes. A osoby, które uh, nie zgadzają się, nie lubią takiego stylu pracy, jest okej. Nie musicie. Nie musicie. Tylko nie przeszkadzajcie. Bo po co? Ja nie hejtuję tego, że jesteś prawnikiem, czy sprzedawcą, czy organistą. Ja tego nie hejtuję. Ja to szanuję. Także proszę was wszystkich, żebyście uszanowali też nasz system pracy, bo jest tak samo prawidłowy, jak i twój. Tylko może tobie nieznany. Do usłyszenia, pa.